Eskimo.
Pan jeden pan.
Ach, idealnie, ale czekaj, co?
Jezu.
Teraz pora na ciebie, James, dasz radę.
Hmm? Coś tu śmierdzi. O, a! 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 Dzisiejsi... Ach, dzisiejsi uczestnicy są jacyś dziwni.
Jednak im poszło. Mówiłem, że znam chińskie bajki. Cicho.
둥글게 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 둥글게.
A, muzyka się skończyła. Szybko, James. Do drzwi, do tych, dawaj, szybko. James, wbijaj. Szybko, do tych, chodź, szybko. James, o, jesteśmy razem. Przeżyjemy. Jupi, jupi. Proszę, wpuśćcie mnie. Błagam. Nie chcę tutaj zginąć. Znowu muzyka się skończyła. Szybko do drzwi, do drzwi. Jerry, Jerry, do drzwi. Do drzwi, Jerry. A, nie wejdziesz, ha, ha, ha. Łaha. Nie, James! Pomocy! Nie, wpuśćcie mnie, proszę, proszę. Pięć, cztery, użyj swojej tajnej mocy. O, udało się. Jeden, zero.
Bambik! Kurczę, szklany most. Pierwsze widzę. Ale szklany.
Waszą, kolej, waszą kolejną grą jest szklany most. Musicie znaleźć hartowane i niehartowane szkło, żeby przeżyć.
Dobrze. I hop. O, Jezu, ojeju, przynajmniej do, na dobry weszłem.
Ej, weź go popchnij tak dla beki. Zobaczymy, co się stanie.
Dobra, dobry plan.
Teraz to już go na pewno ukatrupiłeś.
No dobra, no ale to nic chyba. On nam nic nie zrobił, my nic. Okej, no to jak?
E, Przejdźmy po poręczy.
Od kiedy miałeś ten plan?
E, od początku gry.
A skąd wiedziałeś, że w ogóle tu będziemy? No dobra, no to idziemy.
Po chwili.
Dobra, udało się nam.
Tak, znowu, piątka.
Jezu, nie trafi. No, Jezu. Jezu, nie da się tymi re...
Pomiń mnie tą piątkę.
Nie...
Dobra, ty pierwszy mówisz.
Ech, dobra, co teraz?
Nie mogę wam zdradzić.
No ale ostatnia gra, no to chyba powinieneś i tak się dowiemy.
Ale to później. No dobra, powiem, powiem wam.
Czyli kiedy? No to gadaj.
Musicie wypchać się z kółka. Teraz już wiecie. No dobra. Czy nie możemy wygrać razem?
Okej. Razem.
Na spółę? Pieniądze?
No. Fajnie by było. No dobra, no, ale. No dawaj hajs dla nas obu. Przecież i tak jeden z nas wygra.
Ale tak nie można.
A cicho. Ga- musi...
Chcemy porozmawiać z swoim szefem.
No właśnie.
Nie, y, no dobrze, chodźcie ze mną.
Szefie, przyprowadziłem gości. Hello. It's me.
Chcemy obydwojga wygrać. Nie można tak.
Czemu?
No właśnie, czemu?
Czemu? No nie bij mnie.
Przepraszam.
No dalej, gadaj.
Nie można tak.
Czemu?
Tylko jedna osoba z was wygra. Tak to działa.
Czemu? Czemu? No, czemu? No czemu?
Bo tak! Tak mówię, takie są zasady gry.
Czemu? Czemu?
Oj, maleńki, zaraz się doigrasz.
Byłem, a.
No, James, James, spisaliśmy się. A teraz wracajmy po pieniądze.
No.
Jak już nikogo nie ma.
Po co my mam... No, chodźmy.
No. Strasznie ogłuszeni. Nie!
Ten, nikogo, już wszystkich pokonaliśmy, to może sobie tutaj, no bo przecież to są wielkie, ładne hale, może tutaj zamieszkamy gdzieś w pobliżu.
Ej, faktycznie. Czekaj.
Albo, albo sami zrobimy.
Uderz mnie w głowę.
Po co?
Uderz mnie.
Po co?
Powiedziałem uderz, bo zaraz ci dam plaskacza pieniędzmi. A, przypomniało mi.
To już nie, to, to jest już koniec, nie ma już nic, jesteśmy wolni, możemy iść z pieniądzmi.
Cztery i koniec! Koniec! Oto jest koniec! Woo! Mam teraz pieniądze przy sobie, jej!
Oje, oje, jesteśmy bogaci, jesteśmy bogaci, najbogatsi.
Oh yeah! Hej, weź ten widelec, bo mi zaraz go wbijesz w oko. Hej.
Widelec.
Sigma, Sigma, mamy pieniądze, se.
Boy, Sigma boy, Sigma boy.
Nie wiem czemu to tylko 100 plastikowych dolarów, ale i tak są pieniądze. Sej, ej, ej. Subskrybujcie.